QNAP T B S H pięć siedem cztery T X to nie jest sprzęt dla zwykłego śmiertelnika. To kombajn, megazord, czołg, pięciodyskowa amfibia na sterydach, napędzana procesorem Intel Core i pięć trzynastej generacji, modelem trzynaście czterdzieści P E z dwunastoma rdzeniami, posiadająca szesnaście giga ramu D D R cztery. Czyli nie trzeba być szczególnie zorientowanym, żeby skojarzyć, że wygląda to bardziej na początek specyfikacji kompa do gier, a nie prostego urządzenia typu N A S lub D A S, zależy jak podłączyć. Natomiast QNAP określa swojego T B S H pięć siedem cztery T X mianem NASbooka. Tak dla formalności. Dla kogo jest to zatem urządzenie? Przede wszystkim dla osoby, która nie jest, tak jak ja, ograniczana interfejsami. Aby taki sprzęt miał sens, przykładowo nawet jako D A S, to użytkownik musi zadbać o odpowiednią infrastrukturę. Czyli musi posiadać albo na przykład nowego MacBooka, albo jakikolwiek inny sprzęt z Thunderboltem trójką, a najlepiej już czwórką. Z kolei, jeśli zależy nam na maksymalnej przepustowości sieciowej, to potrzeba kompatybilnej karty dziesięciogigabitowej oraz oczywiście routera, który też to ogarnie. Kto zwykle posiada takie warunki sprzętowe lub jest sobie na nie w stanie pozwolić? Bo dla niego czas to pieniądz? Filmowiec, ale też nie byle jaki filmowiec. Ja owszem nagrywam w cztery K, ale są to raczej małe pliki w bitrate do stu megabitów, gdyż na potrzeby YouTube'a w zupełności mi to wystarcza. Ale jeśli nagrywałbym content samochodowy albo robił profesjonalne klipy z koncertów, ślubów czy innych imprez wyjazdowo-zagranicznych, które nagrywane są na kilka kamer, lub poszedłbym już w ogóle w półkę pro i robił profesjonalne produkcje za pomocą Blackmagica albo nawet Reda, no to N A S za siedem koła nie robi już takiego wrażenia, bo mówimy o setupach kamer, kart pamięci i dyskach nie po kilka czy kilkanaście, a kilkadziesiąt, a nawet kilkaset tysięcy złotych. Takie uroki tej branży. Dziękuję więc QNAPowi oraz marce Kingston, że udostępniliście mi ten wspaniały kawałek technologii, abym mógł sobie przesłać moje jednogigabajtowe filmy <laughs> z iPhone'a na ten serwer. Ale serio, dzięki, bo doświadczenie jednak jest cenne. No właśnie, jest to zdecydowanie zbyt potężny sprzęt jak na moje potrzeby, ale nie zmienia to faktu, że dzięki niemu zrozumiałem, jak fajnym urządzeniem jest N A S sam w sobie i że nie trzeba być filmowcem, youtuberem, ani nawet amatorem fotografii, aby znaleźć zastosowanie dla N A S-a w swoich domowych, zacisznych warunkach. Po pierwsze, ciągle rozwijające się A I jest generatorem kontentu samym w sobie i gdzieś ten kontent warto trzymać, a nawet zwyczajnie separować od ważnych dla nas plików. Tak na wszelki wypadek. Po drugie, każdy z nas gromadzi na swoim telefonie czy komputerze dziesiątki zdjęć i danych, mniej i bardziej ważnych, ale jak już przyjdzie raz do roku na Wigilii pochwalić się letnimi eskapadami, to prościej wysłać rodzince linka na WhatsAppie, aby sobie przejrzeli foty z wakacji każdy na własnym ekranie i w swoim własnym tempie, niż szukać na szybko pendrive'a, zgrywać to, a potem jeszcze podłączać do laptopa czy innego telewizora, albo co gorsza, pokazywać im to wszystko na swoim własnym telefonie, gdzie nie daj Boże komuś się palec omsknie, zobaczcie tego screena w waszej galerii co trzeba i nieszczęście gotowe. A to tylko promil możliwości, jakie daje przeciętny N A S. O bohaterze dzisiejszego odcinka nawet nie wspominając. Jak więc wygląda to urządzenie i co można z nim zrobić? QNAP T B S H pięć siedem cztery T X to taki niepozorny, ale konkretnie wypakowany sprzęt. Na przednim panelu znajduje się nowoczesne złącze Thunderbolt cztery, szybkie porty U S B, przycisk do błyskawicznego kopiowania, włącznik oraz diody kontrolne. Wszystko wygląda ładnie i schludnie. Z tyłu znalazły się porty ethernetowe, jeden dwa i pół gigabitowy, drugi dziesięć. Dalej mamy złącze H D M I i jeszcze jedno Thunderbolt cztery oraz oczywiście klasyczne złącza U S B typu A. To oznacza, że urządzenie świetnie dogaduje się z nowoczesnymi komputerami, zarówno przez sieć, jak i bezpośrednio podłączone przewodem. Do zasilania służy zasilacz o mocy aż stu dwudziestu watów i nie wiem po co aż tyle, bo sprzęt nie przekracza w piku u mnie z pięcioma dyskami nawet czterdziestu watów, ale najwyraźniej w jakichś specyficznych wersjach z prądożernymi dyskami być może jest w stanie dobić do, nie wiem, osiemdziesięciu watów, więc pewnie dali mocy na zapas. Lepiej tak, niż gdyby miało braknąć. W środku jest miejsce aż na pięć super szybkich dysków S S D w formacie E jeden kropka S, który zaprojektowano z myślą o serwerach. E jeden kropka S ma tę przewagę ponad standardowy interfejs M kropka dwa, że można je wymieniać nawet wtedy, gdy sprzęt pracuje, czego nie da się zrobić ze zwykłymi M dwa. Jednak w naszym przypadku Kingston podesłał pięć szybkich czteroterabajtowych S S D-ków właśnie na M dwa i są to modele K C trzy tysiące, które oferują odczyt nawet siedmiu tysięcy megabajtów na sekundę, więc spokojnie zapewnią maksymalny transfer QNAPowi. Tylko jak je zamontować? No oczywiście w przejściówkach, tych fabrycznych, które zgrabnie i bardzo sprawnie zdemontujemy i zamontujemy ponownie w urządzeniu po odreglowaniu plastikowej zaślepki i wykonaniu jednego szybkiego ruchu palcem. I co te wszystkie prędkości i transfery dają nam w praktyce? Ano na przykład to, że plik ważący siedemdziesiąt giga przerzucimy z NASa na komputer w mniej niż minutę. A jeśli bylibyśmy właśnie takim przykładowo fotografem ślubnym czy filmowcem ślubnym i mielibyśmy właśnie na swojej karcie pamięci czy dysku kilkaset takich gigabajtów, a nawet często parę terabajtów danych, to jak nie trudno policzyć, potrzebowalibyśmy wielu, wielu minut, o ile nawet nie godzin, aby całą tę surówkę zgrać na swojego kompa. Natomiast w takim przypadku wszystko pójdzie bardzo sprawnie, wręcz ekspresowo. Gdyby jednak przyszło nam coś przesłać dalej, dużo dalej, to na pokładzie NASBooka od QNAPa mamy również szybki port ethernetowy dziesięciogigabitowy, który dla porównania do klasycznego portu jednogigabitowego, który to wyciągałby no maksymalnie około dziewięćset pięćdziesiąt megabajtów na sekundę, a w praktyce jakieś osiemset czterdzieści, to tym standardem ogarniemy to dziesięć razy szybciej. No oczywiście zakładając, że posiadacie odpowiednią infrastrukturę. Dla mnie największą wygodą jest proste zrzucanie plików z telefonu na serwer. Gdybym miał własnego montażystę, a chciałbym, to obaj mielibyśmy dostęp do tych plików jednocześnie, nawet gdybyśmy byli oddaleni od siebie o setki kilometrów, a wąskim gardłem transferu byłaby jedynie wydajność sieci. Dlatego właśnie dla testu wrzuciłem sto giga plików na QNAPa i zaimportowałem je sobie bezpośrednio do Premiere Pro. Okazuje się, że nawet ten podstawowy transfer, który wynosi u mnie tylko sto trzynaście megabajtów na sekundę, w zupełności wystarcza, abym mógł płynnie montować u siebie na kompie materiał cztery K prosto z mojego lokalnego serwera. Ba, inna rzecz, która mnie niesamowicie ciekawiła, to czy istnieje możliwość, aby sobie przerzucić bibliotekę Steam albo nawet jakąś tam jedną pojedynczą gierkę właśnie na serwer i grać w ten sposób. No i da się. Pograłem sobie w Cyberpunka i nie stwierdziłem ani żadnych zacięć, ani jakiegoś istotnego dyskomfortu. Jedynie, wiadomo, same loadingi, czyli wczytywanie poziomów, no są znacznie dłuższe niż mając grę natywnie zainstalowaną na własnym dysku wewnątrz komputera, ale to akurat kwestia typowo wąskiego gardła mojej prywatnej sieci LAN. Gdyby ktoś hipotetycznie miał wolniejszy download niż transfer lokalny, to bardziej opłacalne jest dla niego trzymać gry właśnie na nasie, a na dysku mieć tylko zainstalowane te, w które aktualnie się gra, niż każdorazowo usuwać i pobierać je od nowa. Natomiast przechodząc do tego, co jest absolutnie najważniejsze, ale od strony technicznej w dziś testowanym sprzęcie, musi wjechać termin Z F S. Z F S to inteligentny system zarządzania plikami i danymi, który dba o to, żeby wszystko było szybkie, bezpieczne i dobrze zorganizowane. Wyobraź sobie, że masz taki jakby ogromny regał z szufladami, w których trzymasz swoje pliki. A Z F S nie tylko wie, co gdzie leży, ale też pilnuje, żeby nic się nie zgubiło ani nie zepsuło. I ma jeszcze kilka innych sprytnych funkcji. Po pierwsze, kompresuje dane, czyli sprawia, że zajmują one mniej miejsca, ale bez ich psucia. Po drugie, usuwa duplikaty, więc jeśli masz kilka takich samych plików, to system zapisuje je tylko raz, a resztę w cudzysłowie oszukuje, żeby wyglądało to, jakby było ich więcej, dzięki czemu oszczędzasz miejsce. Po trzecie, robienie migawek, czyli coś jak automatyczne kopie zapasowe. Na wypadek, gdyby cokolwiek poszło nie tak i możesz za każdym razem cofnąć się w czasie i odzyskać wcześniejszą wersję pliku. Migawki wyglądają trochę jak save'y w grach, albo ewentualnie w starszych wersjach Windowsa była taka funkcja jak punkt przywracania systemu. To działa to na bardzo podobnej zasadzie. A najważniejsze funkcje Z F S-a to przede wszystkim wbudowany RAID, który realizowany jest programowo i posiada trzy opcje: jedynkę, dwójkę oraz trójkę, gdzie jedynka to taki odpowiednik RAIDu piątki, dwójka to odpowiednik szóstki, z kolei RAID Z trzy to opcja trzech dysków parzystości. Żeby przebrnąć przez wszystkie funkcje i ich zastosowanie, musielibyśmy tutaj spędzić absolutnie co najmniej kilka godzin, bo jest to materiał Na lekturę bardzo długą. Dlatego wszystkich z Was szczegółowo zainteresowanych konfiguracją QNAPa i ogólnie tego, jak działają N A S, jak to wszystko sobie tam poustawiać, zachęcam Was i odsyłam jednocześnie do przejrzenia sobie materiałów na kanale Akademia QNAP. Tam tutoriali, poradników jest naprawdę w bród i to są też fajnym, prostym językiem przedstawione, więc polecam. Pierwsze uruchomienie sprzętu i skonfigurowanie jest dość proste i intuicyjne. Ja skorzystałem z wyjścia H D M I oraz portów U S B i podłączyłem QNAPa do monitora jak zwykły komputer, a nawigowałem za pomocą myszy i klawiatury. Sprzęt jest słyszalny, generuje statyczny szum z dwóch szybko obracających się wentylatorów o małej średnicy, więc jeśli ktoś pracuje po nocach albo planuje trzymać go na biurku blisko ucha, to polecam przywyknąć lub wygospodarować mu szafkę gdzieś w odległym kącie pokoju, bo nie jest to sprzęt bezszelestny. Nie mówię, że jest głośny, ale będzie go słychać. Pierwszy ekran to w zasadzie założenie konta oraz skonfigurowanie najbardziej podstawowych kwestii. Nie szukałem opcji zmiany języka, ale ta część automatycznie uruchomiła mi się po angielsku. Kolejny konfigurator, jak mniemam działający już z poziomu O S QNAPa, jest w pełni spolszczony i nawet jeśli czegoś nie kumałem, to tutorial prosto tłumaczył mi, co jest po co. Jako że nie mam szerokiej wiedzy na temat N A S-ów, to wybrałem wszystkie opcje domyślnie dla konfiguratora tworzenia puli pamięci, ale po kilku godzinach użytkowania, mając już kilka własnych wniosków, zrobiłbym to nieco inaczej. Dlatego i Wam polecam na początek nie przejmować się, ustawić wszystko tak, aby po prostu działało, a z czasem dopasować sobie parametry tak, aby miało to dla Was większy sens. Jako że mam w NASbooku pięć dysków, to wybrałem RAID sześć. Jest to technicznie najwolniejsza dostępna konfiguracja, ale najbezpieczniejsza, a że mi na prędkości nie zależało, bo i tak nie mam jak z niej skorzystać, to wybrałem właśnie bezpieczeństwo danych. Na moich dyskach lokalnych cały czas kończy się miejsce, a ja jestem zmuszony przerzucać projekty z dysku na dysk. No i niestety magazyny danych to nośniki H D D, a te mają wolne transfery, dlatego używam dysków S S D jako takiego bufora na już nieużywane, ale dalej mogące się przydać pliki, nim trafią ostatecznie w czeluść kręcących się talerzy magnetycznych i szczezną tam w zapomnieniu. Jednak mając N A S-a, można ten łańcuch mocno skrócić, konfigurując sobie automatyczny backup o określonej porze, a u mnie dla przykładu QNAP zaproponował tworzenie migawek właśnie o pierwszej w nocy i ma to jak najbardziej sens. Poza tym, chcąc wrzucić coś na Google Drive'a, pliki będą skompresowane. Inna przydatna opcja, również skracająca łańcuch przesyłu, to udostępnianie plików z innych urządzeń na peceta, no i odwrotnie. Chodzi o to, że jako twórca publikuję dużo rzeczy z telefonu, w szczególności tych oczywiście pionowych materiałów, ale na telefonie samym w sobie nie montuję, no bo wiadomo, to nie jest sprzęt do tego. Mimo wszystko jakoś te pliki trzeba między tymi urządzeniami przerzucać, a często jeszcze jest tak, że przerzucać też w takim czasie, żeby dało się je pobrać gdzieś tam będąc w środku Polski i aby to wszystko było na tyle mm, sprawnie działające i na tyle miało dobre, dobrą przesyłowość, przepustowość, żeby nie było tak, że nie będę w stanie po prostu tego zrobić wtedy, kiedy akurat przyjdzie na to potrzeba, a one często są bardzo niespodziewane. Do tej pory korzystałem przede wszystkim z dysków Google'a. Natomiast oczywiście jest tam ograniczona ilość miejsca, no i trzeba za to płacić abonament. Może nie jakiś wygórowany, ale jednak trzeba płacić. Stawiając na NASa, oczywiście w konfiguracji takiej, jaką potrzebujecie, więc tu nie da się powiedzieć jednej ceny, płacicie raz, albo prawie raz. No i oczywiście macie ten sprzęt u siebie, a pliki prywatne i macie pewność, że to wszystko jest tylko i wyłącznie u was i że nikt wam tam nie będzie nigdzie do niczego zaglądał. QNAP domyślnie przez aplikację QFile Pro też kompresuje pliki, ale da się udostępniać je w formie nieskompresowanej prosto z telefonu, wrzucając je ręcznie z galerii, a nie z aplikacji. Wtedy trafiają one w bezstratnej jakości na serwer i pomijając bardzo długie przygotowanie pliku, co już wynika z wydajności telefonu, to sam upload jest bardzo wydajny, korzystając z sieci Wi-Fi i światłowodu. Oczywiście ten sam transfer można wykonać zwykłym kablem Thunderbolt, zgrywając sobie materiały z telefonu na komputer bezpośrednio. To niby nie jest problem. Natomiast każdy, kto korzystał z iPhone'a i jednocześnie Windowsa, no bo wiadomo, że przy iOSie i macOSie to w ogóle nie ma o czym gadać, ale przy korzystaniu właśnie z telefonu z iOSem i komputera z Windowsem, plus jeszcze w sytuacji, w której na tym iPhone'ie jest ograniczona ilość miejsca, bo to jest podstawowa wersja pamięci i te materiały od razu się przesyłają do chmury, więc jakby formalnie one znikają z telefonu i to, co na telefonie jest, to są jedynie miniaturki, które dopiero jak się kliknie w to, to sobie telefon pobiera to wszystko z iClouda. Więc chodzi o to, że niestety, ale nawet jeżeli minie kilka dni, to tak technicznie rzecz ujmując, tych plików na telefonie już nie ma. Więc ten proces jest najprzyjemniejszy i najprostszy, przynajmniej z mojej perspektywy, kiedy sobie można z galerii wybrać konkretnie, które rzeczy się chce, kliknąć jeden guzik i one się automatycznie od razu pobiorą i prześlą do właśnie QFile Pro. I co ważne, prześlą się też w pełnej jakości, więc będą się nadawały od razu do dalszej obróbki. T B S H pięć siedem cztery T X jest na tyle wszechstronnym sprzętem, że może być używany również jako swego rodzaju centrum multimedialne. Ba, można na nim sobie nawet stawiać maszyny wirtualne pod Windowsem, jeśli pracuje się przykładowo na Macu. Czytelny, bardzo przyjemny dla oka interfejs jest łatwy w obsłudze i choć Linux ma czasem swoje dziwnostki, jak choćby mało logiczny update przeglądarki, to wszystko śmiga tu jak złoto. Gdyby ktoś potrzebował, jest tu Spotify, dwie przeglądarki, Facebook, Skype, a nawet LibreOffice. A oczywiście da się doinstalować jeszcze o wiele, wiele więcej aplikacji. Jeśli ten sprzęt Was zainteresował i czujecie niedosyt, to odsyłam Was do QNAP Akademia, gdzie czeka na Was kilka godzin filmów, które krok po kroku wyjaśnią Wam wszelkie funkcje tego zaawansowanego urządzenia. Z rzeczy, które wypada jeszcze wymienić w ramach podsumowania. Nie zauważyłem, aby dyski pracowały z temperaturą wyższą niż pięćdziesiąt stopni Celsjusza. Średnio było to około czterdziestu czterech, czterdziestu pięciu, czterdziestu sześciu, tak mniej więcej. U mnie w mojej konfiguracji NASbook od QNAPa pobierał stale z gniazdka około dwadzieścia do dwudziestu dwóch watów, Dopiero kiedy się tam gdzieś lekko wkręcał na obroty, coś tam się działo, to ten pobór podskakiwał do mniej więcej trzydziestu pięciu do trzydziestu sześciu watów. Mówię tak z górką te czterdzieści, bo mogłem tam gdzieś nie zauważyć, że to jest troszeczkę więcej niż mi się wydaje. Natomiast na tyle, na ile obserwowałem licznik poboru energii, to to było uśredniając te plus minus trzydzieści watów, więc wydaje mi się, że wcale nie tak dużo. Gdybyście chcieli skompletować identyczną konfigurację jak ta u mnie, czyli pięć S S D-ków Kingstona K C trzy tysiące cztery terabajty oraz taki QNAP, o ile jeszcze jest dostępny w sprzedaży, bo widziałem, że na przykład go już w X-Komie nie ma, także przypnę wam link do miejsca, gdzie da się go jeszcze znaleźć. No to taki secik kosztuje, kosztowałby plus minus około między trzynaście a czternaście tysięcy, bo zależy wiadomo jeszcze od konkretnego sklepu, konkretnej oferty. Dużo? Wydaje mi się, że dużo, ale biorąc pod uwagę, że to nie jest sprzęt dla typowego Kowalskiego, który sobie chce zrzucić raz do roku zdjęcia z wakacji, tylko jest to sprzęt, który naprawdę zapiernicza i ma tam mega szybki procesor, mega dużo swojego własnego ramu, no i też się tam wkłada dyski nie po trzy stówki z Allegro, tylko naprawdę konkretne, szybkie S S D-ki, po to, żeby mieć możliwość zgrywania rawów czy ogólnie dużych, bardzo dużych plików z kamer cyfrowych. No to biorąc pod uwagę, że branża wideo się rządzi naprawdę inną zupełnie skalą wydatków i nawet jak nam się wydaje graczom, że drogi P C to jest komp za, nie wiem, dziesięć tysięcy, dwanaście, czternaście, to szczerze, no może nie przeciętna, ale taka trochę lepsza kamera z trochę lepszym obiektywem, zestawem baterii, to właśnie jest koszt mniej więcej czternastu tysięcy. A do tego jeszcze trzeba kupić karty, dyski, milion toreb, milion innych dodatków, nie wspomnę o oświetleniu i taki podstawowy zestaw filmowca, który operuje na weselach czy jakichś takich zleceniach komercyjnych, to często taki człowiek ma na sobie założony sprzęt spokojnie za pięćdziesiąt sześćdziesiąt tysięcy. Myślę, że z dobrym, porządnym steadicamem to nawet taki setup może przekraczać sto tysięcy złotych. I kiedy sobie wyobrazimy, że właśnie te osoby z branży pro myślą o zupełnie innych kwotach, kiedy pada słowo, czy, czy kiedy pada liczba, że dużo, no to w tej sytuacji taki QNAP to jest naprawdę, nie chcę powiedzieć, że, że jak nic, bo to dalej jest kupa kasy, ale w tej skali, w której, że tak powiem, kręcą się filmowcy, gdzie dobra lustrzanka i tak dalej to są naście tysięcy złotych, no to to jest po prostu normalna cena. Nam, śmiertelnikom, taki sprzęt raczej nie jest potrzebny na co dzień, ale jeżeli jesteście prosami i robicie pro rzeczy, no to to jest po prostu sprzęt kosmiczny. Tyle, moi drodzy, ode mnie. Dzięki wam serdecznie za uwagę. Linki powtarzam jeszcze raz w komentarzu. A ja się żegnam i do zobaczenia w kolejnych materiałach na wszystkich kanałach. Na razie.